Więc jesteśmy razem. Siema ludzie, pozdrowienia z Boa Vista. Kolejny odcinek przewodnika windsurfingowo-kajtowego. Tym razem bardzo mocno kajtowego, bo Boa Vista słynie ze spotów kajtowych i spływania wave. Ze mną jest i
Paweł
Michał.
A więc Adam z Boa Vista z Pawłem i Michałem. Ja tutaj nie pływałem, obserwowałem, wpadłem na Boa Vistę przez przypadek i chcę się dowiedzieć z pierwszej ręki, ze źródła od osób, które doświadczyły tego, jak tu się pływa, jakie są plusy, jakie są minusy, jakie pierwsze wrażenia.
No, pierwsze wrażenia były takie, że po pierwsze fale, tak? Ja nie pływałem wcześniej na falach, więc dla mnie to było coś nowego i musiałem się do tego przyzwyczaić, natomiast samo pływanie na falach na Twin Tipie, bo ja akurat pływałem na Twin Tipie, było bardzo przyjemne, bardzo miłe. Fale mogą służyć jako kickery, więc można na nich skakać. Jak potem już nabrałem pewnej wprawy, to no, przyjemność była jeszcze większa. Ogólnie rewelacja, jeżeli ktoś potrafi pływać na Twin Tipie dobrze i nie boi się lekkiego zafalowania, czy nawet trochę większych fal, to Boa Vista jest zdecydowanie też dla Twin Tipowców.
Michał, słuchaj, ja obserwując z brzegu, widziałem przede wszystkim silny przybój przy brzegu, który na pewno dla wielu gości pływających na przykład na Półwyspie Helskim okazjonalnie, co jakiś czas, na płaskiej wodzie, on byłby tutaj po prostu zabójstwem.
Znaczy, dla mnie to była pierwsza styczność z czymś takim, z taką falą właśnie przy brzegu, która potrafiła cię mocno docisnąć. Natomiast udało mi się porozmawiać z miejscowymi, którzy wytłumaczyli mi, jak sobie z tym radzić. No i jeżeli pojmiesz tak naprawdę dwie, trzy rzeczy, trzymasz kajta w górze, jeżeli fala cię zaczyna mielić, to kajt cię zawsze utrzyma, nie będzie z tym większego problemu, żeby potem przepłynąć tą falę dalej. Czyli przeczekać, jeżeli nie jesteś w stanie jej przeskoczyć, przeczekać i płyniesz dalej, a potem już te fale są bardzo przyjemne, bardzo miłe. Nie ma problemu.
Ale z tego, co zrozumiałem, polecasz to miejsce ludziom, którzy są już w miarę doświadczeni.
Tak, zdecydowanie to nie jest miejsce dla początkujących. Można też opowiedzieć trochę o niektórych spotach, które tutaj są, między innymi o miejscu, gdzie jest Duotone Pro Center. Tam akurat jest płaska woda, natomiast jest mocny offshore.
Ja zapytam Ciebie jeszcze za chwilę o to miejsce.
Okej.
Jeżeli mówimy o falach, to ja bym chciał zapytać kolegi, który specjalnie ze względu na fale przyjechał tutaj z deską wave'ową. Opowiedz coś o tym.
Zgadza się. <clears throat> Ja jestem oczarowany Boa Vistą, dlatego bo są tutaj świetne warunki, fale są naprawdę miłe, wiatr jest ciągły, w zasadzie codziennie mieliśmy na 7 dni bycia tutaj, 7 dni pływania, także jest to takie miejsce, w którym każdy znajdzie coś fajnego. I nie trzeba być bardzo zaawansowanym riderem, żeby tutaj pływać. Jest tutaj mnóstwo pięknych spotów. Wynajęliśmy sobie pick-upa i tutaj lokalna osoba nas woziła po różnych spotach. Byliśmy sami w tak, tak pięknych miejscach i naprawdę było świetnie.
Pozwól, że na chwilę przerwę, zamknę to okno z tyłu.
Także znajdziemy tutaj miejsca, w których fala się bardzo ładnie buduje, nie załamuje się od razu i jakby dzięki tym jeszcze warunkom wiatrowym, no to jest naprawdę przyjemne pływanie. Także
Okej, jeżeli mówimy o fali, to fale mogą być na przykład 6-metrowe, jak na Ponta Preta na pobliskiej wyspie Sal, albo mogą być półmetrowe, zupełnie lightowe. O jakich mówimy?
W zasadzie mieliśmy fale półmetrowe, ale też były około 2 metrów, także nie spotkaliśmy fali większych. Może i dobrze, było łatwiej, przyjemniej, ale dalej zabawa.
Oceaniczna fala chyba jest dość długa, doliny między jedną a drugą są.
Tak, dlatego jest to przyjemne pływanie, że ta fala, jakby ten odcinek między jedną a drugą falą jest dosyć długi, więc to pływanie jest jak najbardziej przyjemne.
Fajnie. Czy potrzebne były na przykład buty? Bo to jest istotne.
Nie, ja nie używałem, nie czułem takiej potrzeby, chociaż widzieliśmy kilka jeżowców gdzieś tam ukrytych przy skałach. No, ten kontakt z podłożem jest praktycznie tylko przy brzegu, więc cały czas jest głęboka woda, więc
Okej, my jesteśmy jako bazę obraliśmy hotel Royal Horizon, niedaleko lotniska. Tutaj plaża jest mega piaszczysta, piaseczek jest miałki, przyjemny i to samo jest w wodzie.
no dokładnie.
Tam nie ma jeżowców.
Nie zauważyłem.
Czyli jeżeli pływamy tutaj przy Royalu, to absolutnie jest bezpiecznie, nie ma jakichś zagrożeń znajdujących się pod wodą, a to jest bardzo istotna dla wielu z nas rzecz, nieprawda?
Jedyne co zauważyłem, to 3 razy spotkałem żółwia, pływającego sobie gdzieś tutaj pod wodą. Także taki cień pływającego żółwia, no coś niesamowitego.
Pływając.
Oczywiście, że tak.
Czyli warto pływać, żeby spotkać żółwie. To jest świetne. Powiedzcie, jak z temperaturą wody, czy pianka potrzebna, czy niepotrzebna?
Generalnie
Mówimy o okresie, jesteśmy tutaj dokładnie na końcówce marca.
I powietrze gdzieś około 22-26 stopni codziennie. Natomiast woda, wydaje mi się, że powyżej 20 zdecydowanie.
Myślę, że tak. Ja używam pianki trochę ze względu, żeby się ochronić przed słońcem. Pianka 3-2, bardzo elastyczna, cieniutka, letnia pianeczka i jakby było mi bardzo komfortowo, nie było za ciepło, nie było za zimno.
Cieniutka, letnia.
Tak naprawdę w ogóle nie było jakiegoś dyskomfortu związanego z temperaturą. Także długa pianka, ewentualnie z krótką nogawką, jak najbardziej tutaj.
Jakie jest twoje zdanie, Michał?
No, w moim przypadku było dokładnie tak samo. Ja też używałem długiej pianki 3-2. Było to o tyle dobre, że też nie bałem się, jeżeli gdzieś tam lądowałem w miejscu, czy robiłem jakiś skok i ten skok nie był zawsze udany. Potrafiłem gdzieś tam wlecieć. Czasami jednak były skały na dnie oceanu i na płytkiej wodzie, więc żeby się nie poobijać, ta pianka myślę, że jest jak najbardziej konieczna.
Michał, ale czy również te skałki były tu przy Royal Horizon, czy nie?
Nie, nie, nie.
Tutaj nie, tylko
Przy naszym hotelu nie.
Tutaj nie.
ponieważ jeździliście po różnych spotach, no więc mieliście zróżnicowane warunki.
Tak. Tak.
Ja zwracam uwagę od lat, że pianka nie jest tylko po to, żeby chronić się przed zimnem, ale cienka pianka również może cię nieźle uchronić przed kontuzjami.
Dokładnie tak.
To jest raz i jeszcze przed otarciami. Trapez, ruszający się trapez i tak dalej. Trochę piasku. Także to ciało zawsze jest ochronione. Ja polecam, nawet jak jest bardzo ciepło, króciutka pianka, cienka, podnosi komfort.
Masz rację, wiesz, ja kiedyś pływałem bez pianki, skakałem na desce windsurfingowej. Skończyło się na tym, że wbiłem sobie w goleń statecznik. Gdyby statecznik trafił na piankę, prawdopodobnie skończyłoby się na zniszczeniu pianki, ale nie mojej goleni.
Oczywiście i o to chodzi.
I o to chodzi. Więc przede wszystkim ze względu na bezpieczeństwo, ale wydaje mi się, że ten wiatr też owiewa i czasami może chłodzić i to daje ci większy komfort, jeżeli masz piankę.
Oczywiście, oczywiście, zdecydowanie. Ja myślę, że słońce, wiatr, otarcia to jest to.
Wróćmy do spotu przy stolicy wyspy. Przypomnijcie, jak się nazywa. Salerej.
Tak, Salerej jest stolicą, natomiast sam spot, na którym akurat ja pływałem, jest przy Duoton Pro Center, więc łatwo go odnaleźć po tej nazwie.
Salerej.
Sama plaża, nie jestem w stanie teraz sobie przypomnieć nazwy, natomiast jeżeli ktoś będzie szukał i sobie wpisze w Google Maps Duoton Pro Center, to na pewno znajdzie to miejsce. Jest tam zarówno miejsce, gdzie można coś zjeść, jak i właśnie wypożyczyć sprzęt lub pobrać sobie jakieś lekcje od kajciarzy, którzy są tutaj na miejscu, którzy naprawdę wiedzą, co robią.
To jest ciekawe, słuchaj. Jest centrum windsurfingowo-kajtowe.
Jest płaska woda, to fakt, ale co tam jeszcze jest?
No przede wszystkim jest offshore i to trzeba sobie zdawać z tego sprawę.
Czyli pływasz na wywiewce.
Pływasz na wywiewce, oczywiście za 20 euro możesz sobie wykupić rescue, gdzie są chłopaki na motorówkach, jeżeli cokolwiek się dzieje, oni patrzą, oni cię widzą, poczekasz 5-10 minut w wodzie i oni na pewno cię wyłowią, więc pod tym kątem jest bezpiecznie, natomiast sam offshore jest świetny do ćwiczenia upwindu, więc jeżeli ktoś ma słaby upwind, chciałby go poprawić, to jest świetne miejsce, natomiast trzeba sobie też zdawać sprawę z jednej bardzo ważnej rzeczy. Są takie dziury wiatrowe. Przy samym brzegu potrafi nie wiać w ogóle, więc trudno jest wrócić. Tak samo jak jakieś 500 metrów, 600 metrów od brzegu potrafi być taki pas, gdzie praktycznie wiatr jest zerowy, zaczynają się dziać cuda z kajtem, nawet jak masz dużą dwunastkę, ona potrafi zacząć dziwnie falować lub nawet czasami opadać na wodę, więc trzeba sobie zdawać sprawę, że to miejsce, tam można się nauczyć, dla początkujących jest powiedzmy, że ok, natomiast to nie jest tak przyjemnie jak na przykład u nas na Helu, gdzie oczywiście jest zimniej, ale mamy płytko, tutaj jest głęboko. No i niestety ten wiatr jest bardzo taki porywisty, nie ma stałego wiatru w tym miejscu.
Robimy dogrywkę jeszcze na lotnisku i ja Was chciałem zapytać o ostatnie takie tipy, najważniejsze spostrzeżenia z tej podróży, między innymi przede wszystkim jak rozwiązać transport na wyspie.
Okej, to może ja zacznę. Najpierw, jeżeli mamy gdzieś lokalizację blisko miejsca naszego pobytu, gdzie możemy dojechać normalnymi drogami, no to wtedy taksówka wchodzi w grę, która jest najtańszą opcją. Natomiast wszędzie indziej drogi wyglądają tak, że to są raczej drogi szutrowe, piaszczyste, często po wydmach. No i wtedy w grę wchodzi tylko samochód z napędem 4x4, pick-up. I odradzam osobiście, żebyście brali jakąkolwiek opcję wypożyczenia takiego pick-upa, bo zmarnujecie dużo czasu na znalezienie odpowiedniej drogi. One są nieoznaczone, jest bardzo dużo skrzyżowań, dlatego najłatwiej wziąć pick-upa z kierowcą, który dokładnie zawiezie Was szybko i bezpiecznie w miejsce, gdzie możecie sobie kajtować.
Okej, słuchaj, właśnie tak
A kosztuje to 100 euro za dzień.
100 euro za dzień, pick-up, cały czy na jedną osobę jak?
Kierowca z pick-upem. Cały pick-up.
Cały pick-up. Jeżeli jesteście w kilka osób, na przykład we cztery, no to macie po 25 euro i jeździcie gdzie chcecie przez cały dzień, tak? Ale wspominałeś o taksówce, kurczę, tam się zmieści deska wave'owa? Chyba nie.
Taksówki tutaj są dosyć duże, więc zmieścisz tak naprawdę wszystko. Oczywiście jak jedziesz w cztery osoby, to wtedy jest problem. Natomiast jeżeli jedziecie w dwie osoby, to zawsze jest jakaś opcja. Oni są bardzo elastyczni. Zawsze też pomogą zapakować.
Można się dogadać cenowo, negocjować coś, czy raczej nie?
Zazwyczaj wyjazd w jedno miejsce to jest 10 euro, 10 dolarów w jedną stronę, tak mniej więcej oni to przeliczają. I tutaj raczej nie ma co negocjować. Warto płacić w escudos, czyli lokalnej walucie, bo wtedy wychodzi trochę taniej, ale to takie minimalne różnice.
No tak, ale jak ci zostanie escudos, to nic z nim już nie zrobisz, musisz wydać do końca, nie?
Tak jest, tak jest.
Dobra, co jeszcze byście powiedzieli tak na podsumowanie tego wyjazdu? Polecacie, nie?
Między grudniem a tak naprawdę końcem marca, a nawet kwietniem warto tu przyjechać. Dobry wiatr, dobre fale, warunki stabilne, słoneczko, 7 godzin lotu.
Wieją pasaty, ja się dowiedziałem, że około 50% wiatru to jest gwarantowane, tak jak myśmy trafili, nie zawsze jest, że 100%, że ciągle wieje, ale chciałem Cię jeszcze zapytać o jedną rzecz. Byłeś tu na specjalnym kursie, powiedz parę słów.
Macho Clinic, tak się nazywa kurs pod okiem profesjonalnego ridera. 5 dni intensywnego szkolenia na falach, dużo rad, które pomagają później nabrać odpowiednią pozycję. Także polecam, jeżeli ktoś bardzo chce szybko podnieść swój poziom pływania na falach, takie miejsce jak to, plus nauczyciel, profesjonalny rider, uważam, że to jest bardzo dobra opcja.
Świetnie. Czy transport jest w cenie kursu, czy dopłacasz za transport osobno?
Wszystko w cenie kursu.
Wszystko w cenie kursu. A zdradzisz, jaki to koszt?
Nie mały, bo 5 dni 1000 euro.
Mhm.
Jedzenie, transport, no i profesjonalne jakby tutaj zawodowiec, który cały czas.
No i zawodowiec, który dba o twój progres, tak?
Dokładnie tak.
No to super. W takim razie żegnamy się powoli z Cabo Verde.
Zapraszamy na Boa Vista.
Zapraszamy na Boa Vista. Cześć. Na koniec krótkie podsumowanie. Boa Vista to na pewno destynacja warta polecenia. Przede wszystkim koszt jest porównywalny z wyjazdami do Egiptu, a miejsce jest po prostu fascynujące, świetni ludzie, miła atmosfera, nikt was nie nagabuje, fantastyczne piaszczyste plaże i świetne warunki do kitesurfingu. Jeżeli chodzi o windsurfing, no to tutaj należy się poważnie zastanowić. Przede wszystkim mamy silne fale przybojowe, Jeżeli sobie z tym radzisz, to pamiętaj, że tutaj siła wiatru wystarcza na pływanie na żaglach około 6 metrów kwadratowych. 6 metrów kwadratowych plus przybój, no nie jest to dobre połączenie. Jeżeli podejmujesz takie wyzwania, to na pewno warto spróbować. Z transportem sprzętu nie ma problemu. Czartery mają specjalnie ustalone stawki na przewóz quiverbaga ze sprzętem windsurfingowym czy kajtowym. Tylko musicie pamiętać, że teraz dopuszczają tylko jeden pakunek. Nie tak jak kiedyś osobno żagle, osobno deska. Obecnie to musi być w jednej paczce i waga nie może przekroczyć 32 kg. Jeśli chodzi o plażę, o ocean, większych zagrożeń nie ma. Pamiętajcie, że nie ma tutaj żadnego rescue, żadnej pomocy, nikt was nie ściągnie z wody, jeżeli cokolwiek się wydarzy. Ale co jest ważne, nie ma fali takiej czy prądu odbojowego, prądu, który by was wynosił gdzieś dalej w ocean. Nie ma też prądu równoległego do plaży. To jest bezpieczne. Wiatr wieje w kierunku lekko pod skosem do brzegu. I to też jest dobre, dlatego że pływając koło hotelu Royal Horizon, po prostu jeśli coś się stanie, to prędzej czy później gdzieś was tam zwieje na plażę. I to w zasadzie wszystko. Polecam Cabo Verde, polecam również Boa Vistę. Po portugalsku Boa Vista. Trzymajcie się.